Dobra, jest nagranie? Jest. Okej, siemanko moi mili i psik za kółka. Dzisiaj jadę z Mateuszem, z Cichym, Cicheckim.
Siema.
Teraz przekręcę, bo on dzisiaj będzie więcej mówił niż ja, o, może tak. Dobra, Mateusz, weź się przedstaw, powiedz, bo ty strzelasz I P S C Action Air, czyli z pistoletów airsoftowych. E, powiedz tam coś o sobie, nie?
A więc generalnie tak, strzelam z A S G, zacząłem od prostego karabinku jakieś siedem lat temu. Jakieś dwa trzy lata temu wszedłem w treningi w sekcji I P S C actionerową na Legii. Teraz próbujemy coś z coverem. No generalnie zacząłem jeździć na zawody. Po prostych zawodach level jeden po roku treningu na sekcji pojechałem do Rosji na zawody level trzy. No i tam pierwszy sukces, pierwsze miejsce. Generalnie strzelam w Openie cały czas. I później sukcesy w Holandii, miejsce trzecie, w Anglii miejsce później drugie w Europie, a trzecie takie ogólnie. No parę sukcesów w ciągu tych trzech lat się zdobyło.
No dobra, no można powiedzieć, że trochę tam tego Airsofta strzelasz. Ja mm, zawody, ten, przygody z I P S C też można powiedzieć, że zaczynałem od Actionera, bo to były tam lata dwa tysiące dziewiąty, więc nie było jeszcze takich hop siup z pozwolenia na broń jak w tej chwili, więc chcąc się bawić w ten sport, a nie mając swoich papierów, no trzeba było szukać jakichś substytutów. E, przy czym no nie do końca to był substytut, bo to też była fajna forma treningu.
Mhm.
E, Mateusz jeździ też na zawody na Warszawiance startuje i to są zawody palne oczywiście i to, co <laughs> można powiedzieć, że śmieszne jest w jakiś tam sposób, to biorąc pierwszy raz w życiu pistolet palny, ogarnia tory I P S C na naprawdę bardzo, bardzo wysokim poziomie, tak? Powiedz, Mateusz, jak, jak czujesz, jak to się przekłada airsoft, strzelanie z Actionera na, na palne konkurencje?
No generalnie jest tak, że jak wszedłem na zawody na z palniaka, na dziewiątkę, to musiałem tak naprawdę tylko zobaczyć za pierwszym razem, jak się strzela z dziewiątki, bo wcześniej strzelałem tylko z dwudziestki dwójki. Natomiast obmyślanie toru, sama taktyka, same zmiany magazynka są identyczne jak w palnej. I co do zasady musiałem tylko dowiedzieć się, jaki jest odrzut i tego, że yy, w przypadku palnej nie zobaczę, gdzie ta kulka dokładnie mi trafia, tylko tak jak strzeliłem, tam będzie dokładnie już wynik na tarczy. Natomiast yy, sama baza tego wszystkiego jest taka sama. Sama baza po prostu przy robienia torów, bycia na zawodach, obsługi broni jest taka sama.
Hmm? No, z moich obserwacji mm, wynika tak, czasami jak właśnie osoby, które strzelają Action Air, e, wpadają na zawody palne i obserwuję mm, po pierwsze, jak się poruszają, e, po drugie, jak strzelają, jak bezpiecznie się podchodzą, obchodzą z bronią, to stwierdzam, i tu muszę zawstydzić nie, nie jedną osobę, która strzela z broni palnej, że to jest nie o klasy, tylko o dwie klasy lepiej wszystko robione niż osoby, które mają, można powiedzieć, że wieloletnie doświadczenie z bronią palną. E, I to zdecydowana większość strzelców airsoftowych właśnie w ten sposób yy, jak gdyby się zachowuje. E, bo Mateusz, bo rozumiem, że przepisy bezpieczeństwa i tak dalej w airsoftie są dokładnie takie same jak w broni palnej, tak?
Tak, w samym Actionerze są dokładnie takie same i jak nieraz jeździmy na zawody, to zwracamy dokładnie uwagę na to wszystko, sędziowie mówią dokładnie o takich samych zasadach, zresztą to prawie wszystkie zasady, przepisy są skopiowane jeden do jeden, tylko przetłumaczone na wersję actionerową. Po prostu, że zamiast y, pocisków, no to, to są kulki, jest jeszcze gaz miotający, ale zasady i pilnowanie ich jest identyczne jak na normalnych zawodach spalniaka, więc tutaj y, zasady są mi znane. Pytam się tylko, powiedzmy, jaka jest kondycja broni, jaka, jaki jest przebieg na torze, ale zasady bezpieczeństwa mam identyczne, więc ludzie, którzy są wdrożeni w te y, zawody, idą na zawody z broni palnej, wiedzą wszystko, to dla nich nie jest nic nowego, tylko faktycznie odrzut. To jest jedyna różnica, jaka się y, pojawia w broni palnej co do replik.
Mhm. A powiedz właśnie, jak, jak e, wygląda jak gdyby to oswojenie tego odrzutu, bo skoro trenujesz normalnie i nie ma tego odrzutu, no w zasadzie e, wiesz, no puszczasz bezodrzutowe strzały mm, i, i czy musisz jak gdyby zmieniać mocno swoją technikę w momencie, kiedy dochodzi do, do odrzutu, czy to ci bardzo przeszkadza w strzelaniu?
Mhm. Nie, to nie jest coś, co bardzo mi przeszkadza w strzelaniu. Zauważyłem, że zmienia się tak jakby dynamika y, samego toru, czasu toru, ponieważ tak, mój teraz pistolet do Opena za chwilę będzie ważył maksymalnie kilogram, już z zamontowanym kolimatorem, już z magazynkami i ze wszystkim, więc jest on sam sobie o wiele, wiele lżejszy. Y, są też oczywiście pistolety, które są odpowiednio ciężkie, tak jak w broni palnej, y, natomiast mój ma być bardzo lekki, taki sobie zażyczyłem, taki jest i sam, samo strzelanie jest o wiele bardziej delikatne. Ten odrzut jest minimalistyczny, powiedzmy, no to jest takie pierdnięcie, szczególnie przy dziewiątce, to, to nie ma porównania, więc jeżeli mam oddać dubleta, to strzelam go bardzo szybko.
Mhm.
E, oraz nie muszę zajmować takiej w pełni stabilnej postawy, kiedy e, strzelam do celów dalekich, tylko mam kolimator, więc sobie jestem w stanie pach, pach, szybko na nawet nie w pełni złożonych rękach e, oddać te dublety, przez co e, sam czas toru jest krótszy, bo nie mam takich przerw między strzałami. Co do palnej, jak pamiętam, byłem na tych pierwszych zawodach, nie przeszkadza mi to, że faktycznie muszę strzelić, jest odrzut, jest huk, ale to, to nie jest żadna strata. To po prostu przyzwyczajenie się, tak pistolet strzela, muszę tak strzelać. I to jest wszystko, ale to jest różnica na poziomie, że tor długi robię w dwadzieścia sekund, a w palnej bym robił dwadzieścia trzy sekundy. To jest minimalna różnica.
Mhm. No jasne. No. No to można porównać do, do klas sprzętowych w, w palnym, tak? Że w production wiadomo, że dłużej będzie się strzelało tor niż w, w klasie open i to nie wynika tylko z większego magazynka, ale właśnie też z tego powodu, że broń jest mniej podrzutowa, tak?
Mhm. Mhm. Dokładnie.
No, bo ja strzelałem no ze dwa sezony chyba, no właśnie tam lata temu, jak zaczynałem zabawy w I P S C, równolegle Airsoft i, i palną i w pewnym momencie stwierdziłem, że ciężko jest wejść na bardzo wysoki poziom umiejętności zarówno w jednym, jak i w drugim, że trzeba się już w pewnym momencie zacząć specjalizować, co nie zmienia faktu, że samo strzelanie z airsoftu stanowiło bardzo fajną formę treningu dla mnie, także nawet jeżeli jeździłem na zawody airsoftowe, to Traktowałem je jako trening startowy, tak? No bo to cała atmosfera, organizacja i, i de facto adrenalina i stres związany ze startem, no można powiedzieć, że był porównywalny.
Mhm.
Czy, czy, czy uważasz, że da się, powiedzmy, mistrzowski poziom osiągnąć w jednej i w drugiej, czy na pewnym etapie trzeba się już spe- zacząć specjalizować?
Na pewnym etapie trzeba się zacząć specjalizować, dlatego że widząc różnicę pracy na języku spustowym yy, i samego właśnie mm, strzelania, mm, samego odrzutu, yy, gdybym trenował bardzo długo, bardzo długo strzelanie z palniaka, to później w, yy, w actionerze byłbym troszeczkę wolniejszy, bo z tego sprzętu można więcej wyciskać i można yy, o wiele mniej wchodzić w pozycję. Po prostu można lżej pistolet trzymać, nie ma tego odrzutu. Więc gdybym strzelał powiedzmy pół roku, rok w, z tylko palniaka, a później wszedł na Action Air, to jest szansa, że inni zawodnicy, którzy trenują tylko Action Air, są przyzwyczajeni do tej powiedzmy lżejszej formy, mogliby mnie przeganiać, bo ja byłem przyzwyczajony do palnego i tak samo odwrotnie, jak przychodzę z po prostu strzelania po, po roku, po dwóch latach przypadkowo na zawody palne, to nie jestem tak szybcy i przy, tak szybki i przyzwyczajony jak inni strzelcy do palnej, więc mistrzowsko na jednym, drugim poziomie bardzo ciężko, najlepiej byłoby prowadzić równoczesne treningi, no ale wiadomo, to jest czas, to jest, to są kolejne koszta treningu, to jest wszystko naraz i przyzwyczajenia przede wszystkim, więc w pewnym momencie, kiedy już zdobywa się pucharki na poziomie no, europejskim, to ciężko, żeby jednak robić to wszystko mistrzowsko. Raczej jedna dyscyplina i warto się na tym skupić, szczególnie, że jeżeli w jednej czujecie się lepiej i faktycznie osiągacie jakieś miejsca, to zastanówcie się, czy warto trenować właśnie tą na poziomie profesjonalnym.
Mhm. A powiedz mi, bo ja z, z mojego punktu widzenia stwierdziłem, że airsoft starty nawet w zawodach airsoftowych są fajną formą treningu pod broń palną. Oczywiście wtedy jak gdyby nie nastawiam się na jakiś tam ekstremalny sukces w airsofcie i traktuję to jako właśnie formę treningu startowego.
Mhm.
Czy strzelanie z broni palnej też się przekłada na poprawę jakichś umiejętności w airsofcie? Czy to już jak gdyby, no wiadomo, objętość treningowa z airsoftu będzie o wiele większa ze względu chociażby na koszty amunicji, no ale czy te, taki powiedzmy start z broni palnej w jakiś sposób się przekłada na poprawienie umiejętności strzeleckich z airsoftu?
Mhm. Mhm. Jeżeli strzelamy tylko z broni palnej na przykład i chcemy pójść w Action Air, to powiedzmy wszystko to, co, to czego się uczymy, wyjdzie nam na plus, bo uczymy się, jak pokonywać tory, które cele ostrzeliwać najpierw, które później, jak mamy się przemieszczać na torze, jakie są zasady bezpieczeństwa, to wszystko, czego się nauczymy, później przejdzie nam na Action Air. Oczywiście nie przyjdzie nam tylko odrzut, no bo będzie po prostu mniejszy. I działa to to samo w drugą stronę. Jak chodzi się na zajęcia z Actionairu, to też jakie tory, to czy w sensie jak pokonywać tory, jak przechodzić które cele najpierw, jaka jest obsługa, jakie są kąty bezpieczeństwa i tak dalej.
Mhm.
I jak najbardziej to pomoże. Powiedziałbym nawet, że jeżeli ktoś powiedzmy strzela sobie rekreacyjnie na strzelnicy raz na jakiś czas typową tarczówkę i przyjdzie na zawody I P S C, to nie znając po prostu tego sportu, popełni więcej błędów i nie zoptymalizuje tego toru, tak jakby po prostu chodził na trening actionera i później po-, poszedł na palniaka.
Mhm, jasne. No dobra, słuchaj, no to podsumowując, Wychodzi, że są bardzo to bliźniacze konkurencje, tak? No, można powiedzieć, że to i to i pistolet, ale pomimo, że jedna jest pneumatyczna, a druga e, palna, to fajnie, fajnie korelują pod kątem treningowym ze sobą i, i mają sporo wspólnego i pozytywnych efektów można dużo uzyskać, e, próbując jednego i drugiego, nie?
Mhm. Mhm.
Dobrze.
Dużo generalnie jest plusów. Na pewno jest to jakaś alternatywa, ponieważ ja w tym momencie na przykład y, co jakiś czas zmieniam miejsce zamieszkania, jeszcze nie mam takiej, takiej kasy, żeby kupić sobie jednostkę po prostu broni, żeby zabawić się w pozwolenia, więc dla mnie jest to super opcja treningu, bo idę, kupuję sobie pistolecik, kupuję sobie kulki, które są tanie i po prostu sobie trenuję. Nie tracę przez ten powiedzmy rok, dwa lata, kiedy jeszcze nie mam ten, po prostu swojej jednostki, nie tracę na treningach. Nie jestem w tyle, zawsze coś trenuję, idę do przodu, więc jeżeli jest to opcja dla kogoś, kto jeszcze nie ma jednostki broni, nie jest w stanie jeszcze na razie strzelać, to lepiej, żeby strzelał Actionera, niż w ogóle po prostu się zapadł pod ziemię, bo nie trenuje wcale.
No dobra, słuchajcie, moi mili, łapiemy za airsofty, łapie, wskakujemy na e, trening i ćwiczymy dalej, także do zobaczenia, nara!